Hej, cześć, witajcie, z tej strony melikso i jest ze mną.
Dragon set dziewięć.
A dzisiaj jesteśmy na planecie Desolo, ja schodzę pod ziemię, a drag ogarnia naszą bazę. No to drag, co potrzebujemy? Czy co potrzebuję?
To jest tak, na Desolo głównie trzeba nam znaleźć wolframit, z którego potem będziemy mogli robić dalsze elementy, takie jak centrum alchemiczne oraz... Co tam jeszcze było? Contestor. Ale głównie chodzi o to laboratorium chemiczne.
Dobra, co by mi się mniej więcej przydało, żeby tak do zejścia pod ziemię?
Głównie to jedynie zbiorniki z yy, tym, z ziemią, no i przewody. I to w sumie wszystko. A tutaj zbuduję kolejne yy, lądowisko i trochę próbuję przemieszczać trochę bazę, żeby było bardziej przestronną.
Dobra, to ja sobie szybko pooczyszczam ekwipunek z niepotrzebnych rzeczy. Przewody się przydadzą jeszcze kolejne.
Dałem ci jedną paczkę przewodów do plecaka, po, powinny ci się przydać.
Thank you. O, dobra. Ym, mamy jakieś yy, yy, żywice? Czy muszę iść znaleźć?
Nie? Niestety żywicy żadnej nie mamy. A co? Nie masz zbiorników?
Znaczy mam dwa, ale to już pełne, więc wolałbym sobie jeszcze zrobić jeden pusty, tak.
To czekaj, to ja ci dam tutaj puste jeden czy dwa.
Mam pomysł. Tu chyba było. No o! Mam. Tutaj coś. Spróbuję tutaj zejść trochę pod ziemię, zobaczymy, co tu będzie.
Nie zapomnij sobie o przewodach dać.
Okej, dobra. Trochę masakrycznie tutaj będzie, no ale dobra, jakoś się przeżyje. O, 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 mam coś. Teraz jakieś zejście zrobić by się przydało.
No, duża jaskinia. Teraz może ogarnąć jakieś zejście bardziej lepsze. Okej, może być. No to co, zwiedzamy. I wolframit mówisz?
Tak, wolframit.
Ups. O, znalazłem podziemną bazę. O, lateryt tutaj jest nawet. Lateryt. O, jest wolframit jeden już mam. Lateryt jeden. Mamy też y, węgiel. Resztki. O.
Dobra, tak żebyś się teraz nie przestraszył, odłączam yy, ci trochę zasilanie powietrza.
Nie, <gasps> nie rób tego, please. No nie. Ej, lol. Co się zbagowało, tutaj jest na niebiesko, dobra. Ile potrzebujemy tego wolframitu?
O, już powinno, już powinno ci lecieć.
Okej, mam, dobra. Ile potrzebujemy tego wolframitu? Dużo?
Im więcej, tym lepiej.
Aha. Akurat natrafiłem na złoże, więc jest dobrze. To dużo tego tutaj było. Nie. To długo se tu pobyłem.
Co się stało?
No już masz, już mam pełny ekwipunek, ogarniasz?
A. No to wracaj na górę i wyładuj i leć dalej.
No, wracam. Nie wiem, czemu nie mogę iść szybciej. O. A ile jest potrzebne do laboratorium? Czy do czegoś tam?
Do laboratorium chemicznego już ci mówię. Eee, jeden. Ale potem będzie jeszcze potrzebny do wiertła.
A ile do wiertła?
Hmm.
To masz tutaj.
Na pewno węglik wolframu będzie trzeba zrobić. To na pewno dwa minimalnie.
Masz już jeden. Znaczy jak jeden plecak zbiorę, to chyba wystarczy, nie?
No w zupełności.
Ja ci tu może wyładuję pust, pełne ten zbiorniki ziemi. I sobie zostawię jeden pusty. Dobra, to idę z powrotem. Ihu, zjeżdżalnia! Światło robocze naprawdę się przydaje. Coś małe złożą są tego wolframitu.
Różnie bywa. Czasami są większe, czasami mniejsze.
O, jednak na to większe trafiłem. Co to jest to takie fioletowe czy różowe? Co to może być?
Kwarc.
A przyda się? Bo tu jest go naprawdę sporo.
Do produk- do produkcji szkła jest potrzebny, a ze szkła potem się robi panele słoneczne, o ile dobrze pamiętam.
Czyli przyda się.
No, przyda się. Zbiornik na tlen to się jeszcze robi ze szkła. Eee... O, średnia turbina wiatrowa to się ze szkła robi.
Dobrze wiedzieć. Trochę się tu poplątałem, ale dobra, już mam wyjście.
A z samego kwarcu można robić nadajniki.
Nadajniki mogą się przydać. Jakbyśmy chcieli zaznaczyć bazę, nie?
No.
A i tak już chyba jeden nadajnik tu mamy, nie?
Nawet dwa.
Aha. No to spoko. Dobra, to ci wyładuję jeszcze ten wolframit.
Ileś tego zebrał.
Trochę.
Dobra, ale też w takim razie... Dobra, to wolframitu już w sumie nawet mamy wystarczająco. Teraz pozostałe rzeczy trzeba poszukać.
Ło!
Nie wiem, jakieś skarby, nie skarby.
Ale by było teraz? Czy mówisz, że skarbki jakieś poszukać?
No, dobrze było.
No to trochę się przejdziemy. Zauważyłem coś tam czerwonego w oddali, zobaczę, co to jest.
A jak myślisz, im głębiej, tym lepsze skarby będą?
Oj, raczej tak, raczej tak.
A, no to i to w głąb. Ogromne są te jaskinie. O, znalazłem coś, ale to jest na prąd, więc taki mały problem. Ale wiesz, o co chodzi, nie? To taka puszka.
Tak, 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 ja, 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 ja.
Co to jest? O.
W sumie nawet jakbyś aluminium też znalazł, byłoby nawet całkiem fajnie.
Aluminium to lateryt, nie?
Tak.
Aha, no to byłem właśnie koło niego, wiesz? Wow, głęboko to idzie. Bez tego światła roboczego to by była masakra. A, tu nic nie ma, fajnie, dobra. Eee, chciwej i w głąb? Dokop się do płaszczyzny dolnej planety. Lol. Aż tak głęboko weszłem? I właśnie się skończyło podróż w głąb.
To nie jesteś w stanie się dowiercić dalej?
Znaczy nie, po prostu jaskinia się już skończyła w dół. O jacie. Ogromne są te wszystkie jaskinie. Dobra, spróbujmy się przewrócić dalej, zobaczymy, co będzie. O, i tu już się zaczyna chyba trudniej. Albo i nie. No to idziemy powoli. E, I chyba mi się skończyły przewody.
No. Przewody się skończyły. To wracam, wydobędę trochę tego laterytu. I zrobię sobie jeszcze trochę przewodów. Ale ten ludek ma przyspieszenie. A tego aluminium to dużo potrzebujesz?
Nie, niewiele w sumie.
Aha. Czyli tak cały plecak wystarczy.
<laughs> Nawet będzie nadto.
Jeszcze jeden wolfram tu znalazłem. No okej, mam fulla, to wracam. Czekaj tam. O, mam coś do badań. Masz komorę badawczą zrobioną?
A. Będzie trzeba zabrać na naszą główną planetę.
A co jest potrzebne do komory badawczej?
Eee, czekaj, już ci mówię. Obecnie jesteśmy na razie bez zasilania, więc...
A jakieś tam małe baterie mamy.
Eee, żywica złożony.
Ile?
Żywica złożony.
Aha. A żywicy nie mamy, nie?
No nie.
A ile jest potrzebne? A co jest potrzebne do zrobienia tej e, wirówki ziemnej, czy jak to się nazywa?
O, do... Wirówkę ziemną już mamy.
Mamy? No to zrób ten.
Przecież się robi.
To czekaj, to ci wyładuję już tutaj.
Obecnie złożony.
Chyba przez przypadek włączyłem wypalarkę. Dobra, to już wszystko. Wow, trochę tu uporządkowałeś.
Chodzi jeszcze nie wszystko.
Masz jakieś puste pojemniki?
Trzeba zrobić jeszcze... E, mam jeden pusty pojemniczek.
To daj. Fajnie by było. Dzięki.
Paliwo stałe dla silników. To... A tej... Aha. To co jeszcze potrzebujemy?
Na pewno akurat jedno aluminium będzie potrzebne, przetopione i dwa ceramicznego, żeby zrobić drugie lądowisko.
Jeden ceramiczny mamy.
Ale to spokojnie jak... No, tylko trzeba poczekać teraz, aż się z drukarki zdążę zrobić.
Aha.
No, no tak, prąd. Największy problem. A może jeszcze zejść pod ziemię i trochę pozwiedzać.
Tutaj mamy trzy panele słoneczne. No to... Za dużo energii one nie dadzą.
Ale zawsze trochę coś dają.
Dobra, to idę jeszcze pozwiedzać. A właśnie, złożony. Potrzebuję złożony, żeby zrobić to.
No właśnie w tym cały problem, że złożony dopiero się robi.
Aha, no to co? Do zobaczenia. Hej Ośka, powracam. Idę zwiedzać dalej jaskinkę, a drag tam dalej ogarnia naszą bazę. Ale ogromne są, naprawdę ogromne są te jaskinie. Czyli pozbierać trochę tego kwarcu, nie?
No, kwarc możesz pozbierać.
Ale gdybyś ty widział, jakie to jest tutaj duże. Już mam cztery czy pięć. Tam też jest chyba kolejny kwarc. Sprawdzimy to zaraz. Ale to jest największy budżet, to nie ma takich podstawowych surowców, nie?
No trochę.
No, trzeba wszystko kopiować, to zajmuje więcej czasu, jeszcze ten prąd, masakra. Co to? To samo? Takie podłużne różowe to też jest, nie? Kwarc. Tak.
Podłużne różowe? Chyba tak.
Też to jest kwarc. To już jest do góry, to nie. To my idziemy w dół.
Nie chwyciło. Co jeszcze ciekawego można by było spotkać w jaskini?
Hmm.
Poza rzeczami do badań. O, patrz, mam żywicę. X D. A jednak występują. Pojemniczek sobie zrobić. A żywica się przyda, czy nie zbierać jej?
Nie, przyda się, przyda się, na pewno się przyda.
To pozbieram trochę, ale od razu mówię, że już mam trochę pełny ekwipunek. E, gdzie to wchłonęło? Gdzie mi wchłonęło te trzy żywicy? Halo? Czy dwie żywice? Dobra, nieważne. Kolejne zejście? Nie. Tu jest zejście, idziemy. Ło, głęboko schodzi, o kurde. No, sięgnij tam powietrza. Halo? Sięgnij. Sięgnij powietrza, please. No. O. Dobra. I to jeszcze w głąb schodzi, ocie. Jak myślisz, dojdę do środka planety?
Długo może ci to zająć, ale na pewno tak.
Eee, teraz już są takie skałki wystające. To chyba zaraz dojdę.
Eee... Oki. Lol. Eee... Tam chyba już nie zejdę. Ale spróbujmy. Jakie to jest ogromne. Ty nawet nie wiesz, jakie to dziwne się tutaj zrobiło. Eee... Zeszłem. Jestem cały. X D. A to jest co? Co to jest takie? Kulkowate, fioletowe. Slaferyt. Przyda się? Sfaleryt.
Lasery?
Sfaleryt.
Zbierz, nie wiem, czekaj, nie kojarzę tego.
To jest takie kulkowate jakby. Znaczy...
Wiele tu jest kulkowatych rzeczy.
No dobra, za kwarc mam pięć kwarcu, to wywalę. O, próbki do badań. Znaczy... Ile? sto trzydzieści trzy za jeden.
Jeszcze raz, jak, jak, jak to się nazywało?
Sfaleryt. Wow. Czegoś takiego prawie nigdy nie widziałem. To jeszcze schodzi w dół.
Hmm.
Jak myślisz tak na oko, ile będę metrów pod ziemią?
Dobra, jak... Oj. Pyty jeszcze głębiej.
Wyrywanko chwastów. O nie, to coś się mnoży.
Ile mamy już punktów badawczych? Nie mówcie.
dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt osiem.
Nie masz na stanie złożonego może? Bo mi się skończyły przewody.
A mam, mam.
To jest ogromne. Ta planetka z góry niby taka malutka, a w środku ona jest ogromna, nie?
Jak każda jedna. Przy wejściu ci leży.
Dobra, wracamy na górę. To żeby was nie przynudzać już tym wracaniem i wchodzeniem w dół, to widzimy się z powrotem. Podróż do jądra ziemi. O, hej wam, właśnie wróciłem do naszej głębokoziemnej jaskinki. Właśnie przed chwilą dostałem osiągnięcie podróż do jądra i zobaczymy, jak jestem blisko. Może się nam uda. Spróbujmy dojść do jądra. Też może to chwilkę zająć, nie ukrywam. Eee. Kolejny stopień. Małe zdziwko, że tak powiem. Naprawdę już głęboko pod ziemią jesteśmy. Kolejne resztki znalazłem. Tu co? Też energia, serio? Spróbujmy tu przejść w dół. No nie zostało dużo do środka. No już coraz dziwniej się zaczyna dziać. Nie powiem. O! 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 Jest! Drag! Znalazłem! O ja piernik.
Jopi. Co to jest? Wow. Nie, to się nie uda. Dobra. Jest to po prostu piękne. Drag.
Tak?
Schodzisz tu i się tu żegnamy? Przy jądrze.
Dobra.
No to co, widzimy się razem z Dragiem. Hej, z tej strony melikso. Drag do mnie już dołączył. Jesteśmy przy jądrze. I mieliśmy taki pomysł, żeby w następnym odcinku trochę się poprawić, pobawić z tym jądrem, zobaczyć, jak ono zareaguje.
Heja.
Więc może być parę z śmierci i w ogóle. To co? Do zobaczenia. Cześć.
Heja.